No to jest, będą ujęcia historyczne. Pierwszy oblot to jest ważna sprawa.
Dziadziu dedykował go.
No Sebastian, wnuk, no.
Cześć.
No czekaj, weźmie zdjęcie.
Pierwszy pilot.
No chcę siadać, lecieć, a nie.
Nie, on chce do dziadka, nie?
Ja chcę z dziadziem pokolegować.
Poleciałby jak nic taki mały.
Ale wiesz co, jak
Już zaraz będzie i pod słońce.
Nie jest tak strasznie.
No ile on może ważyć ten mały?
Ale buzia tu ma.
Przecież o tej rozpiętości Wasmer ważył 10 kg więcej od niego i latał.
Już by szedł.
Wyrwało półkę spod kadłuba?
A to taka półka, chłopie. To nie półka. To półeczka była. No to takie coś o takiego.
To nie będzie chodziło, no.